Udało się. Trochę problemów z zasięgiem, w związku z tym musiałem przejechać tam, gdzie jest zasięg. Widzę, że ty jesteś w domu i więc pierwsze pytanie, czy jesteś w domu właśnie programu, w którym jesteś, czyli Fame.
E, tak, jeszcze, jeszcze jestem tutaj w tym domu. Niestety w niedzielę się będę wyprowadzał, więc no tutaj ostatnie jakby rzeczy dokończamy i nagrywamy.
Mhm.
No, mam nadzieję, że te teraz te trzy dni, które będą, będą owocne, no bo trzeba się pożegnać ze wszystkimi.
No właśnie, a gdybyś mógł, gdybyśmy mogli się cofnąć, bo tutaj mówisz już o wyjściu, jak to się stało, że zacząłeś być uczestnikiem tego programu?
Szczerze, <laughs> wyszło to bardzo spontanicznie, bo program miał się zaczynać dwa tygodnie wcześniej. Dostałem informację, że brakuje właśnie uczestnika do takiego programu, no i czy nie jestem chętny. Zadzwonił do mnie po prostu szef firmy, czyli D D O B. No i się dogadaliśmy, no i tak naprawdę bardzo spontaniczna decyzja i na wakacje stwierdziłem, że wyprowadzę się tutaj.
Mhm. A czy wspominał tobie, dlaczego się właśnie do ciebie odezwał? Co było takim najważniejszym czynnikiem?
Myślę, że mm, na pewno też popularność, jaką, ja, jaką mam tak naprawdę w tym momencie na TikToku. Barwna osobowość, bo nie jestem na pewno jednoznaczną postacią, jestem, często naciągam granice satyry, jakiegoś nawet momentami dobrego smaku, no ale tak, tak sobie wykreowałem i taką drogą chcę iść. No i stwierdził po prostu, że będę bardzo ciekawą personą w takim programie.
Mhm. Tutaj sam mówisz, że czasem łamiesz pewne granice, więc zastanawiam się, skąd bierzesz pomysły na to, co złamać i gdzie jest dla ciebie taka granica, której byś na pewno nie przełamał?
Myślę, że granica, której bym nie przełamał, to jest to granica równouprawnień, praw kobiet, równości rasowej. No bo to już są takie tematy, na które no, nie ma dobrych żartów tak naprawdę na ten temat. Wiadomo, niektórych śmieszą, niektórych mniej, ale jeżeli już kogoś zaczynam obrażać personalnie, no to już takiej granicy nie przekroczę. A pomysły, no to biorę bardzo często z książek, ponieważ mnóstwo czytam.
Mhm.
Wiadomo, z internetu, też trochę z zagranicy, albo z mojej po prostu głowy. Czasami mam taki dzień, że wstanę i mówię, o ja, ale mam fajny pomysł, nie?
Mówisz, że dużo czytasz, w takim razie gdybyś mógł przytoczyć jakąś książkę, być może postać literacką, która ci podpowiedziała coś, co nagrałeś na social media.
Może hmm, taką postacią na pewno ostatnio, no to jestem drugi raz Prusa. Jakby ja się bardzo utożsamiam z głównym, głównym bohaterem, panem Wokulskim. Ale taka książka, która faktycznie dała inspirację ostatnio, To myślę, że hmm, na pewno jeśli chodzi o wytrwałość, to Everest i historia no, Kukuczki. To na pewno.
Mhm. A czy nie zauważasz, że właśnie młodzież coraz mniej czyta książek? To, to, to chyba coś, co też ciebie wyróżnia, tak mi się wydaje, to, że dużo czytasz.
Zdecydowanie młodzież w dzisiejszych czasach to nie czyta w ogóle. Naprawdę, w ogóle. Nawet lektur, czy nawet krótkich książek.
Mhm.
Po prostu wszyscy są na tyle leniwi, na tyle są pochłonięci w świat technologii, smartfonów, social mediów, że książka odeszła do lamusa, niestety. Nie? No i tak, na pewno mnie to wyróżnia, zdecydowanie, ale jestem w klasie humanistycznej, w humanistycznym liceum i zawsze książki były jakąś tam nieodłączną częścią mojego życia.
Czy zdarza ci się namawiać znajomych do czytania albo swoich fanów?
Fanów to czasami na story, to faktycznie jakąś książkę, którą czytam i zachęcam do przeczytania, a znajomych to regularnie jest to temat, temat jakby na imprezach, z którym lubię, o którym lubię rozmawiać z ludźmi. Czyli właśnie, co, nie, że na przykład jaki serial obejrzałeś, tylko jaką książkę przeczytałeś, nie? I jeżeli ktoś mówi, że nie przeczytał, no to tam polecam właśnie, tutaj masz, czym się interesujesz, mogę ci tutaj polecić książki w danej kategorii.
Mhm. W takim razie, żeby naszych widzów namówić na, na czytanie książek, to gdybyś mógł na koniec powiedzieć a propos tego wątku, e, dlaczego warto czytać książki? Co te książki dają tobie?
Książki na pewno bardzo przyczyniły się do rozbudowania mojej kreatywności i wyobraźni, ponieważ jakby zupełnie inne zmysły tutaj działają. Jakby wiadomo, czytamy, ale nie mamy obrazu i musimy sami to sobie zwizualizować we własnej głowie, co na pewno spowoduje jakby wzrost też umiejętności właśnie takich kreatywnych jakichś, czy wyobraźni. Tak? No i przede wszystkim czasami, słuchajcie, warto się oderwać od tego smartfona, bo bardzo często zżera to nam czas. Zżera, bo tak naprawdę konsumujemy tylko większe ilości kontentu, jak na przykład właśnie na TikToku, który na dłuższą metę do niczego więcej nie prowadzi. A książki mogą się jakby przyczynić też do rozwoju naszych umiejętności, jakby wypowiadania się, słownictwa oraz, oraz również poszerzyć nam horyzonty, na przykład książki o podróżowaniu czy przyrodnicze też pomagają nam nabyć wiedzę, którą ciężko nabyć w szkole właśnie.
Mhm. Tutaj mówisz dość kontrowersyjnie, że konsumując coraz więcej kontentu, który nam nic nie daje, to z ust osoby, która działa w social mediach i dzięki tym mediom jest znana, dość takie wywrotowe chyba.
Wiadomo, trochę jest to wywrotowe, uważam, ale jakby ja nie uważam, że nie ma nic w tym złego, jeżeli parę godzin, czy tam, nie wiem, godzinę, dwie dziennie sobie posiedzimy na tych social mediach, ale ja bardziej mówię już o takich skrajnych przypadkach siedzenia od rana do nocy, tak naprawdę tylko przeglądając tego TikToka. Wiadomo, ja Sam również jestem konsumentem, jednak bardziej staram się iść w stronę twórcy, który faktycznie tworzy ten content, ale potem nie daje sam się wciągnąć w oglądanie po prostu tego. Bo ja mam zamiar założyć własną firmę, pójść na studia, zdać super maturę, którą mam w tym roku i uważam, że tak naprawdę edukacja tutaj na pierwszym miejscu i nie chcę po prostu być tym zżeraczem i nie chcę marnować czasu.
Mhm. A mówisz o firmie. Co byś chciał robić w takim razie? Jeśli dopiero jesteś przed maturą, czy już masz w głowie coś, co chcesz robić zawodowo?
Już, już jestem praktycznie, że... No to jedno z moich takich dwóch głównych dróg, jaką chcę iść. Jedna z nich to jest właśnie, właśnie digital marketing, czyli po prostu działalność w tych social mediach i nie tylko bycie właśnie tym influencerem, ale też pomagać innym influencerom.
Mhm.
Może nawet jakiś management, czy po prostu prowadzenie szkoleń z social mediów, z kreowania własnej postaci, z jakby umiejętności prowadzenia ich.
Mhm. To jest bardzo e, chyba rozwojowe. Mam wrażenie, że dużo osób, z którymi my rozmawiamy, które właśnie zrobiły swoją karierę w social mediach, chcą w tą stronę iść. Też dzisiaj są firmy, które pomagają, które zrzeszają dużą grupę youtuberów. Jak ty zaczynałeś i tak naprawdę kto tobie pomógł w tej sławie?
Tutaj jest bardzo ciężka sprawa, ponieważ ja już nagrywam trzy lata. Przez trzy lata dzień w dzień nie odpuściłem ani jednego dnia w przeciągu tych trzech lat, gdzie nie wrzuciłem filmu. I przez pierwsze dwa lata swojej działalności i wrzucania dzień w dzień tych filmów miałem tylko sześć tysięcy obserwujących. Potem udało mi się skrosować z, na jeden film z Dawidem Podsiadło. To był pierwszy film, który faktycznie tam jakoś większe liczby zrobił. Tam chyba wtedy czterdzieści tysięcy lajków.
Mhm. A co to, a co to znaczy skrosować?
Co dzisiaj wiadomo,
Rozumiem, że wspólnie coś nagraliście, tak?
wspólnie coś nagraliśmy. E, wiadomo, teraz to już jest dla mnie mało tych lajków, ale wtedy to faktycznie był ogrom. No i potem wraz jakby z rozwojem własnej postaci, z, z coraz dalszym jakby tokiem patrząc, to wymyśliłem kilka takich serii, które no, robiły pomilionowe wyświetlenia i to były moje, moje wypowiedzi takie normalne, luźne na temat związków i miłości, ponieważ no, ja mam bardzo tutaj takie właśnie podejście w stylu, żeby szanować drugą osobę, ale nie wchodźmy na razie na te tematy.
Mhm.
Drugie to była seria, gdzie pokazywałem, jak zdisować nauczyciela. Takie teksty na zgaszenie nauczyciela, to było całkiem też się sprawdziło. Trzecia seria to było Co mówi o tobie, czyli na przykład co mówi o tobie twój ulubiony energetyk. I właśnie przekraczając pewne granice w sposób satyryczny, obrażałem trochę ludzi, też trochę sobie żartowałem stereotypami. No i teraz już raczej prowadzę taki content lifestyle'owy. Czyli już po prostu takie vlogi z życia codziennego. Już na to sobie wybudowałem jakąś tam pozycję i mogę sobie pozwolić teraz na stricte lifestyle. Bo ludzie są bardzo ciekawi właśnie, jak wygląda teraz to moje życie i tak.
Czyli poradniki najpierw, tak? A teraz bardziej ty, czyli teraz jesteś w stanie pokazać bardziej siebie, a nie to, co chciałbyś, żeby ludzie oglądali, żeby zdobyć popularność, jak rozumiem.
Mm, no tak, tak, na, na to jakby teraz dużo bardziej ludzie mogą mnie poznać, nie jako już tego, tą postać, która mówi na TikToku jakieś śmieszne rzeczy, tylko faktycznie mnie jako Jana Marciniaka, a nie Paśka Official.
Mhm. Wspominałeś o, o programie, wspominałeś, że już niedługo o, odpadasz. Gdybyś mógł, mógł nam powiedzieć, jak było w tym programie, kto ci najbardziej przypadł do gustu, a z kim wiesz, że ta znajomość nie przetrwa po tym programie?
No wiadomo, taką pierwszą osobą, jaka mi się nasuwa, z którą na pewno będę miał kontakt, to jest Klaudia. No bo, no, jak to mówią, spyknęliśmy się. Faktycznie, no tak drugiej osoby, drugiej osoby z takim poczuciem humoru, jak ja mam, to nie znam. A Klaudia naprawdę z nią mogę sobie tak pożartować, w tym moim takim stylu. Na pewno z Filipem Zabielskim będę współpracował, z Michałem Gałą, z Marti Renti. Nie no, myślę że raczej, że z każdym będę miał kontakt. Wiadomo, z kimś tam na pewno gorszy, na przykład z Sofii, no bo będzie, do Niemiec wraca. No to ten kontakt nie będzie mógł być tak po prostu łatwy. Ale na przykład z Latino będę się na pewno widział dużo razy, bo mieszkamy w tym samym mieście. No, na razie o tym nie myślę. Po prostu chcę dbać o te znajomości, ale nie myślę z kim, jak bardzo, z kim nie. Według mnie to nie ma sensu.
Tutaj wspomniałeś o Klaudii, a ja słyszałem też ostatnio w rozmowie z jedną z uczestniczek, że były różnego typu miłostki, miłości właśnie w tym, w tym programie. Gdybyś mógł nam trochę uchylić rąbka tajemnicy, jak to się zaczynało?
Jak to się zaczynało? Kurczę, tak muszę pomyśleć. No z Klaudią to się tak zaczęło, że pierwszego dnia po prostu yy, mieliśmy dobrać się w pary. No i ona do mnie, mogę być z tobą? Ja mówię, no dobra, może być. I faktycznie zaczęliśmy jakoś tam więcej rozmawiać. No i to tak poszło dalej. No Michał Gała z Marti Renti, no to już chyba każdy wie. Jeden z huczniejszych teraz w internecie.
Mhm.
No oni to już od początku wiedziałem, że będą razem. Po prostu ciągnęło ich do siebie, a tak to chyba więcej takich wątków miłosnych nie było.
Ale mówiłeś, że widziałeś, że ciągnęła ich do siebie, czyli co? Jak się zachowywali?
Chodzili ciągle razem, gdzieś tam jeździli, że tam Marcin słownie, to Michał, o, to mogę z tobą. Takie tam rzeczy. Nie będę wchodził bardziej w szczegóły. No po prostu łazili tacy weseli, zakochani.
Czy myślisz, że znajomości tego typu z takiego domu są w stanie przetrwać dłużej?
Myślę, że tak. E, przepraszam, <laughs> ktoś do mnie dzwonił.
Tak.
E, więc myślę, że tak.
Okay.
Myślę, że tak, jakby, no kurczę, tyle czasu ze sobą spędzamy.
Coś znowu, ale jesteśmy.
Przepraszam, słychać mnie?
Jesteśmy. Tak, tak, słychać, słyszę.
Jesteśmy, po prostu ciągle dzwoni, no. E, więc <laughs> przepraszam, nie wiem, mój brat do mnie dzwoni trzeci raz, więc e, nie wiem, o co mu chodzi.
Mhm.
Zaraz do niego.
Zapraszamy brata na nasz wywiad. Mam nadzieję, że dołączy.
E, proszę? Nie służy.
Mówię, że, mówię, że zapraszamy twojego brata w takim razie na nasz wywiad. Mam nadzieję, że dołączy. Jeśli ktoś nas ogląda, kto ma kontakt z twoim bratem, to proszę zadzwonić albo napisać do brata, że tutaj jesteśmy i za chwilę po live'ie oddzwonisz.
Myślę, że
Tak mówiłeś o, o tych znajomościach, natomiast trochę tak się zastanawiam, czy, czy na przykład gdzieś indziej mielibyście okazję tak się poznać i z drugiej strony, na ile to jest faktycznie jakieś uczucie, a na ile to jest, no wszyscy o tym mówią, że pary, jak ktoś jest w parze, to to dodatkowo buduje zasięgi. Też wiele programów telewizyjnych, gdzie były pary, gdzie się tworzyły, dzisiaj są te pary popularne. Co byś powiedział na tego typu skojarzenia niektórych osób?
jakby w tym świecie, w którym ja żyję, to jest tak, że faktycznie część tych związków jest jakoś tam podciągana, tak, do zbudowania zasięgów, ale myślę, że u nas w programie to nie miało miejsca. Jakby naprawdę każdy był szczery, każdy, niko, nikt nikogo nie udawał i te uczucia, te dwa związki, które tutaj wyszły, to naprawdę uważam, że nie są pod zasięgi. Ja tak samo swojego związku nie buduję na zasięgach i nie będę chciał również wchodzić z tym związkiem jakoś bardzo w social media, ponieważ uważam, że to nie ma sensu, że uczucie jest uczuciem, a social media social mediami. Nie ma sensu tego łączyć, ponieważ to tylko może prowadzić do przykrych skutków, jak na przykład potem wyrzucanie dla siebie brudów na stories, ciągłe pytania ludzi, gdzie ona, gdzie on, co się stało, czemu zerwaliście, ty ją potraktowałeś jak, jak śmieć, ona ciebie, no i bez sensu w ogóle wchodzić w takie kolidacje, tak?
Mhm.
Jesteśmy dojrzałymi ludźmi, mamy dojrzałe uczucia i po co to jakby pokazywać ludziom na, tak, na dłuższą skalę, na wyższą, na większą skalę.
Ale jeśli gdzieś będziecie wychodzić, to pokażesz, że jesteście razem, czy właśnie to będziesz ukrywał? Tak nie wiem, jak sobie wyobrażasz w takim razie niekomunikowanie tego, że jesteś z osobą, która też jest znana.
Ja sobie to wyobrażam tak, że jakby to, co robię też na swoich socia, socialach, na swoim Insta, tak, wiadomo, wrzucę raz po raz fotkę, ale nie po prostu, że ładuję fotka za fotką, na, na TikToku nagle zmieniam content tylko cute couple content, jakby będę robił swoje, będę robił swoje, a ta osoba będzie dla mnie wsparciem, głównie poza, poza kamerami.
Mhm.
Ale wiadomo, jak mamy jakiś pomysł, chcemy razem nagrać, to super. Chcemy wyjść na miasto razem, nie ma problemu. Ja nie będę ukrywał, że jej nie znam, tak? <laughs> To się totalnie jakby nie skleja, ale po co na siłę to jakby pchać?
Mhm.
Czy masz już kontakt z jej fanami? Czy, czy już piszą do ciebie na temat waszej relacji?
Mnóstwo, mnóstwo. Ja dostałem wczoraj ponad cztery tysiące D M-ów, czy jestem z Klaudią. Naprawdę, ja dostaję teraz masę D M-ów. Pierwszy raz w ogóle widzę takie coś, że cztery tysiące D M-ów jednego dnia, to jest multum, naprawdę multum. Wiadomo też komentarzy, setki, czy tam nawet już tysiące. No cóż, no nasi fani się trochę przemieszali, no bo wiadomo, każdego to interesuje.
Mhm.
Każdy mój fan czy fan Klaudii jakby interesuje się życiem tej osoby, więc po, po prostu szerowaliśmy followersów.
Jak sobie wyobrażasz wasz związek po programie?
Szczerze? Nie widzę jakoś tutaj, że nie będzie problemów jakby w tej relacji. Wiadomo, będziemy mniej się z sobą spotykać, no bo to oczywiste, no każdy ma też swoje życie, swój dom. Ale też myślimy może w niedalekiej przyszłości nad przeprowadzką razem, tak? W przeciągu jakichś trzech, czterech miesięcy. Czy nawet jeszcze z kimś z ekipy po prostu, bo faktycznie jest parę osób, z którymi chcę, chcę zamieszkać i one też są chętne, więc zobaczymy.
Mhm. Bo teraz mieszkacie w tych samych miastach?
Teraz no, na, na ten moment wszyscy w Warszawie, ale nie, Klaudia jest z Rzeszowa, ja jestem z Poznania, czyli siedem godzin pociągiem.
Mhm. A w jakim mieście chcielibyście zamieszkać? Bo to jest jednak daleko i taki związek na odległość, no chyba, chyba to niezbyt dobrze wróży, tak mi się wydaje.
Wie pan co? Ja już byłem w jednym związku na odległość i generalnie jeżeli się kogoś kocha, to, to nie robi. To nie robi. Naprawdę trzeba po prostu zbudować silną relację opartą na zaufaniu wzajemnym, no bo wiadomo, nie możecie być ze sobą codziennie, widzieć się codziennie. Zaufanie jest tutaj podstawą i myślę, że my z Klaudią na tyle się dobrze dogadujemy, że ten związek przetrwa. Zobaczymy ile. Nikt nie wie, jak się życie potoczy. Ja nie lubię spekulować, więc no cóż, zobaczymy. A chcemy zamieszkać w Warszawie.
Mhm. Ale tutaj mówisz dużo o zaufaniu, o tym, że związek na odległość nie robi różnicy, a jednak ten związek się skończył. Nie było tego zaufania, jednak ten związek na odległość. Czy, czy co? Dlaczego się skończył tamten związek w takim razie?
Niestety, proszę mi wybaczyć, ale na ten temat to nie było zaufaniem, to jest dużo bardziej skomplikowana sprawa i nie chciałbym się na ten temat wypowiadać, ponieważ już i tak została drama rozkręcona w internecie na ten temat. Ja się wypowiedziałem kilka razy, że po prostu ja chcę zakończyć to w dojrzały sposób, nie jakby w ogóle atakując tą osobę, czy wyjaśniając, ponieważ to nie ma sensu. Jakby ja jestem dorosłym człowiekiem, mam dalekosiężne plany i nie ma sensu jakby tutaj wciągać się w dramy, czy w jakieś takie wyciąganie spraw.
A co w takim razie z tej całej dramy najbardziej cię boli?
Co mnie najbardziej boli?
Zobaczyłem po prostu, jak ludzi można łatwo zmanipulować. Jak, jak ludzie ulegają plotkom, jak plotki się tworzą. Ile jakichś takich fake komentarzy czy hejtu, ale jakby to już minęło, nie, nie ma sensu wracać.
Czy ten hejt cię mocno zabolał?
Kiedyś mnie bolał hejt, teraz już mniej. Jakby jeżeli się robi coś na taką skalę w internecie, to trzeba być po prostu jakby twardym.
Mhm.
Trzeba być twardym i nawet ja nie czytam komentarzy za bardzo. Pierwsze pięć minut wstawienia posta, a potem nie czytam.
Mhm. Tutaj mówiliśmy o programie, niedługo wychodzisz, gdybyś mógł właśnie naszym widzom, bo może nie wszyscy wiedzą, dlaczego wychodzisz.
Kończy projekt, bo wszyscy, wszyscy kończą jakby, jest koniec pierwszego sezonu. To miał być wakacje.
No właśnie.
Proszę?
No właśnie, jest koniec sezonu, więc trwał on określoną część czasu. Wychodzicie. Czy później jeszcze są planowane jakieś specjalne akcje, jakieś podprojekty?
Trochę, no trochę się ich szykuje, niestety nie mogę bardziej powiedzieć, ale na pewno to nie jest koniec jakby samego Fame czy Shame, to jest koniec nagrywek, koniec tych odcinków, ale jeszcze o Fame czy Shame będzie głośno. Może będzie drugi sezon, zobaczymy, zobaczymy, czy będę w roli uczestnika, może prowadzącego, zobaczymy.
Chciałbyś, bo już były już tego typu rozmowy?
Póki co takie luźne, ale no jest parę pomysłów. Jest parę pomysłów, większość ludzi z domu jest chętna, więc zobaczymy. No, póki co trzeba dać sobie z pół roku przerwy, zobaczyć, jak pierwszy sezon się przyjmie, podliczyć wszystko, czy się zwrócił, czy się nie zwrócił, no i wtedy zdecydować po prostu w jakimś może innym domu drugi sezon.
A gdybyś miał być takim właśnie prowadzącym, to jakim byś był? Jaki twoim zdaniem prowadzący nadałby się do drugiej edycji tego programu?
Na pewno ja bym chciał być prowadzącym, zaraz powiem jakim, i chciałbym Sasza. Saszan prowadzi i dogaduję się z nią naprawdę świetnie. Z Saszą, z Saszą nadajemy na tych samych falach i chciałbym być na pewno takim prowadzącym, takim przyjacielem trochę też tych uczestników. Właśnie jaka jest Sasza, że jakby prowadzi to, ale poza kamerami ogólnie jest naszą naprawdę przyjaciółką i chciałbym być takim samym prowadzącym, że poza kamerami być tak naprawdę jednym z uczestników.
Czyli wi- widziałbyś tutaj duet, rozumiem, ty i Sasza. I Saszan.
Saszą, zdecydowanie. To, to ten duet by naprawdę, naprawdę był mocny.
Mhm. A co z prowadzącym? Jak się sprawdzi twoim zdaniem w tej pierwszej edycji?
Drugi prowadzący?
Tak.
E, Częściej go nie było niż był, no. Więc ciężko mi to się wypowiedzieć. Wiem tylko, że jakoś plany mu się pokrzyżowały, no i tak naprawdę no, nie miał jak się wykazać. Więc ja go nie widziałem z półtorej miesiąca, więc
Aha. To ciekawe. E, Ta druga edycja, jak by ona miała wyglądać twoim zdaniem? Czym się różnić od tej?
na pewno, żeby miała trochę większy budżet i jakby, żeby te challenge były jeszcze grubsze, jakieś, nie wiem, skoki z helikopterów, no takie już totalnie abstrakcyjne myśli, ale żeby to było faktycznie grube, żeby ludzie to oglądali i mówią wow, ale, ale no, co się dzieje.
Mhm. Czy- Czyli masz wrażenie, że ta edycja była zbyt spokojna?
Uważam, że pierwsze odcinki na pewno, ale zachęcam ich do oglądania następnych odcinków, bo naprawdę potem się robi grubo. Został zmieniony reżyser i faktycznie robi, robi się grubo. No cóż, no też to był testowy projekt, tak? Jakby no T V N, jakby który jest producentem, no jeszcze w tym rynku social mediów nie, nie działał, no nie mógł wyłożyć takich pieniędzy jak na przykład na Big Brothera, no Big Brother jest sprawdzony, a to był tak naprawdę taki, myśmy takim króliczkiem doświadczalnym, ale wypaliło, zdecydowanie wypaliło, ludziom, ludziom się podoba, więc...
Czy jest jakiś taki zagraniczny e, format, e, do którego mógłbyś przyrównać, czego ci brakuje e, w- w tym polskim programie i ogólnie też e, w polskim i- internecie i takiej telewizji V O D?
Mógłbym jeszcze prosić o powtórzenie pytania, bo coś zaszło.
Mhm. Czy, czy znasz, czy widziałeś e, tak, taki format zagraniczny, który e, świetnie by się nadawał, albo jakieś jego elementy w polskiej telewizji, czy może internecie, e, albo właśnie w takiej telewizji na żądanie V O D?
Myślę, że projekty w Stanach Zjednoczonych to też jest zupełnie inna skala, ale na przykład uważam, że w Polsce mógłby się sprawdzić coś a la, a la Sway House L A, czyli po prostu takie grupa chłopaków mieszkająca w jednej chacie i nagrywająca TikToki, YouTube'a. To myślę, że mogłoby się w Polsce sprawdzić. Mm, ale tak za bardzo to też ja nie oglądam tej telewizji, nie wiem, jakie tam reality show są grane w te, jakby w amerykańskich mediach, no ale faktycznie z tych TikTokowych, no to taki Hype House czy Sway L A mogłyby się sprawdzić.
Mhm. Ym, Zaczynałeś, jak wspomniałeś, trzy lata temu, e, zaczynałeś od TikToka?
To jeszcze nie był TikTok, to było Musical.ly.
Mhm.
Inna aplikacja. I tam zaczynałem, bo zacząłem się nudzić i po prostu stwierdziłem sobie, że złapię sobie nową zajawę i zacznę nagrywać wtedy takie przejścia na tym Musical.ly. No i cóż, no, wciągnąłem się w to, robiłem, faktycznie podobało mi się, jak nie miałem sto lajków, mówię wow, mam sto lajków, to jakby jedna piąta ludzi z całej szkoły polubiła mój film.
Mhm.
No i rozwinęło się to, zupełnie inna skala teraz, tak naprawdę no, miliony followersów.
No ale cóż, trzeba lecieć dalej. No i zobaczymy, jak to będzie. I niestety, proszę mi wybaczyć, ale ja za minutę musimy na limuzynę iść, bo mamy kończącą limuzynę.
A... Okej. Dobrze, mam jeszcze trochę pytań, ale w takim razie pozostanie nam reszta tych pytań już bezpośrednio. Mam nadzieję, że będzie taki wywiad na niejednym evencie jeszcze. Więc bardzo Ci dziękuję za wywiad. Ostatnich parę chwil dla Ciebie, żebyś tutaj się pożegnał z widzami. Przepraszamy w takim razie, że nie udało się czytać tych pytań, które tutaj są, ale mam nadzieję, że uda się je zadać, kiedy już będziemy bezpośrednio. Oddaję Ci głos.
Jakby, przepraszam kochani za to, no ale jakby wiecie, koniec projektu, wszyscy się teraz szykują, ostatnia impreza, no i jednak chciałbym się tutaj z ludźmi porządnie pożegnać, więc dzięki wam wielkie, dziękuję tobie również, Jarku, dobrze pamiętam.
Dzięki. Tak, tak.
Dzięki, trzymaj się i miłego dnia życzę.
Do zobaczenia. Cześć. Wzajemnie.